Hejka kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj, słuchajcie, będzie trening. Jeszcze zobaczymy z kim, słuchajcie, z moją trenerką.
Siema!
No i jeszcze z moją koleżanką Matyldą, moją byczycą.
Cześć!
Więc my trzy jesteśmy.
I robię im trening i będą zdychać. O tym.
Nie. I słuchajcie, tak, będą wysokie przeszkody, jak Nati mówiła. I z Tysią to trening będzie trochę krótszy, bo ona może szybciej pójść. Więc tak, zaczynamy, przechodzimy do oglądania.
Tak.
Dobra, jesteśmy już w stajni, więc Nati wybiera, jakie konie mamy wziąć.
W takim bądź razie zacznijmy od konia dla Jupi. W takim razie Jupi weźmie sobie dzisiaj Jumba, bo dawno na nim nie jeździłam, a ja też jej dawno na nim nie widziałam, więc sobie go weźmie. A dla Matyldy wybierzemy konia i myślałam nad nim, ale dzisiaj jak będziemy sobie skakać wysokie, to lepiej jakby była łatka, bo jest mniejsza i lepsza na pewno. Dlatego weźmie sobie łatkę, no a Julianna Jumba.
Taka mała jak ja.
Dobra, więc bierzemy sobie koniki. Tysia bierze, słuchajcie, to jest jej przezwisko Łacia, a ja Jumbusia. Tutaj jest taka siodlarnia, takie ala dwa boksy. Tutaj stoją konie, ale te konie odłożyliśmy aktualnie. Więc tak, na początek bierzemy sobie wszystkie szatki. I sobie je weźmiemy na podłogę. I możemy sobie wybrać. Ja myślę, że na początku wezmę o taką. Na czym będzie trening?
Dzisiaj na ogłowiu, bo sobie coś skoczymy, a na kantarku myślę, że będzie ciekawe, jak ty będziesz jeździć. W takim bądź razie jedziesz na ogłowiu i może też, żeby Tysia czuła się pewniej, to też na ogłowiu łatka pojedzie.
<clears throat> Więc ja sobie już wezmę ogłowie i zacznę siodłać hotspota. Boże, przepraszam, łacie. Karmela, Jumba. Jumba, tak. I tutaj Tysia sobie bierze... Nie, nie Tysia, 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 stop. Tysia nie jest hobby horsiarą, ani koniarą, więc może mieć trochę...
Jest kucykalą.
No tak. I ona taka trochę... No i tutaj...
Jumbuś w ogłowiu, więc teraz dopinamy charmsy i jakieś tam nauszniczki. Więc trenerką, tutaj są rzeczy dla Jumba i na czym mam jeździć? Na nausznikach czy na czapeczce?
Wybiorę na ślepo, Boże, tutaj pies. Uwaga. To.
Dobra, nauszniki wybrane.
Uuu, ale ładne różowe dla mężczyzny.
Tysia sobie wybrała taką śliczną czapeczkę, bo może... Mega hot baby jest już gotowa na trening.
Start.
Dobra, więc tutaj sobie weźmiemy dla Jumbusia nauszniki. Teraz wybieramy sobie jakieś charmsiki. Ja myślę, że Tysia bierze takiego ślicznego lodzika, a ja sobie...
Nie biorę tego, patrzę.
No to...
A tego.
Więc dobra, tutaj mam wszystkie charmsy, tutaj są cztery moje, a tutaj Tysia ma taką mega ładną podkowę. Ale to koniki! Dobra widzowie, słuchajcie, jak widzicie, my już jesteśmy z Jumbusiem na dworze. Tutaj się ustawia pięknie wszystko. No i my sobie stępujemy. Tysia na razie jeszcze nie stępuje z łatą. Tutaj jakiś taki korytarzyk Nati zrobiła. Kachaty Nati. Tutaj jest bardzo fajny taki, słuchajcie, piu, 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 piu. Jumbo czasem odwala, ale no. Więc mamy trening, więc no.
Ogólnie to jestem ja, czyli ich trenerka. I zrobiłam takie dwa miejsca, w których będą musieli się z kusem zatrzymać. Czyli jadą kusem, zatrzymują się tu, czekają 3 sekundy, jadą, jadą, jadą. Tu są drążki. Takie o. Tu jest troszkę wyższy.
Tysia! No babo i...
Bo to jest jakby taka no, grupa sportowa trochę, więc Matylda jeździ osobno i Jupi. I O, E, E, E! Już, spokój! Ej, spokój. Prr, prr, prr. Dzisiaj ma coś za dużo energii. Możecie sobie stępować na dwie strony. O, prr, prr, Dumbo! Kurde. Jumbo, prr, e. Te, młoda! Prr. Dobra, nagrywa się to? Ej, Tysia, na drugą, tutaj, w drugą stronę wstępuj. Julia na jedną, Tysia w drugą. Tysia!
Mogę robić sobie takie...
Rób sobie taką woltę, ale tam zatrzymania, tak? Tu masz zatrzymanie. Tutaj. Możesz sobie zatrzymać, tak. Już ci coś będzie. Ej, o kurde, gówno dostałeś. Już, spoko.
Tylko to nie
Idź już do domu, bo
Tysia będzie musiała dłużej stepować za to, że tak...
trzy kółka. Tysia, ty jeszcze trzy kółka i jeszcze.
Dobra. Na spadochronie.
Ale babo, po co ja cię tak robiłam?
Widziałam, że ten... Tysia.
Tysia!
Ej, zastanowię, Julianna, pociągnij go.
Już mogę puścić?
Bo za bardzo zaciąga. Trzymaj go. Zapieram. Zatrzymaj go. Pociągnij go, jak ci odwala. No, hej.
Kolka idź na
Jeszcze kółko. Jeszcze kółko. Nie. Kółeczko. Julie, do środka.
Ty
Kawałek.
Nie. Mamy takie łapy. Nie, ty się nie.
Kawałeczko, sama.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
Już. Dobra, mogę rysować?
Dobra, to trochę sobie. Julie, czekaj. Chodź do środka. Bo wiesz, jakie Jumbo ma tempo, a jakie ona ma tempo, tak? On ją dogoni, to się uda. Ej. Tysia, i tam jak masz te drągi, to robisz zatrzymanie do stój. Czekasz raz, dwa, trzy i zaczynasz tupować. Nie tu, drągi. I tupujesz. Ale nie na te kawaleczki jeszcze.
To gdzie?
Tak. I zastanów się, Julianna. Widzisz, że coś odwala? Zatrzymaj! Mocno! Mocno, na siebie, Julianna, nie popchnij go. I jedź, tam zatrzymania są dostępne, do stój.
Zrobię sobie buta.
I tam do stój. Na bok. No, tam do
Łacia cieszyła buziaczki.
Ej! Chodź! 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 Idziemy już.
Albo w środku. No dobra. Uwaga, stosuję.
Nie. Ło! Patrz na łopo!
Ale to łatka. Na Matylda!
Galo!
Raz.
Dwa!
Chodź tu.
Dobra, kupuję.
Dobra, patrz.
Ło!
Dalej.
Ło! Brawo, Adamek,
O Jezu! No i dobrze, ona teraz tak nie wypada. Już! Ze mną! Już! Spokój! Spokój! Już!
Ritmę.
Stój! Spokój!
Nie!
Czekaj, patrz.
Raz, patrz.
Tak. Matylda. Jedziesz dwa razy to i galop. Kapusem dwa razy i potem galop. Jedź, jedź, jedź!
Ciągle jedziemy. Ale ja chcę stać.
Ej, ty się tutaj! Dobra, może galop. Tysia, to czekaj tam. Nie, pociągnij go, Julianna! Zdecydowanie! Nie może się tak robić.
Zakłusuj, jedź to raz i zagalopuj. Następna łata. Jumba.
Ej, to niech łata tam pójdzie na chwilę.
Łata idź tam stępuj. Go łata. Go łata, stępuj tam łata.
A wazie?
Zaraz ty zagalopuj.
Okej, nie, tak.
Matylda, druga strona galop.
Słuchajcie, kochani, ja mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Przepraszam, że odcinek był taki chaotyczny i niedokładny przy nagrywaniu. Zmontowałam go dość dobrze i mam nadzieję, że ten cały odcinek Wam się spodobał, mimo że nie było skoków. I to wszystko. Widzimy się do następnego odcinka. Papatki!